Sharp KC-G60EUW. Jednocześnie oczyści i nawilży powietrze w Twoim domu. Sprawdzi się w dużych salonach i mieszkaniach, zauważalnie poprawiając jakość powietrza. Powietrze zasysane przez oczyszczacz przechodzi przez trzy rodzaje filtrów. Pierwszy z nich wyłapuje większe zanieczyszczenia, jak kurz czy sierść. Następnie filtr HEPA zatrzymuje alergeny, wirusy, bakterie oraz takie zanieczyszczenia jak PM2,5 i PM10, szkodliwe dla zdrowia domowników. Filtr węglowo-krzemionkowy neutralizuje zapachy i pochłania związki lotne, a filtr nawilżający przy włączonej funkcji nawilżania skutecznie nawilża powietrze. Oczyszczacz dodatkowo emituje jony Plasmacluster, aktywnie poszukujące i neutralizujące szkodliwe cząsteczki unoszące się w powietrzu, jak bakterie, wirusy czy alergeny, wspierając tym samym pracę filtrów. Jony Plasmacluster ograniczą także elektrostatyczność, co szczególnie odczujesz w sezonie grzewczym. Oczyszczacz na bieżąco sprawdza jakość powietrza i automatycznie dostosowuje pracę do warunków otoczenia. 6 czujników analizuje aż 7 czynników mających wpływ na jakość powietrza, m.in. kurz, zapachy czy poziom wilgotności. Przepływ powietrza pod kątem 20 stopni sprawia, że oczyszczacz Sharp pochłania więcej kurzu także blisko podłogi, pomagając utrzymać czystość w domu. Możesz wybierać spośród 8 trybów pracy dostosowanych do różnych potrzeb. Na przykład wyjątkowo cichy tryb nocny nie zakłóci snu. Alergikom na pomoc przyjdzie program Pollen, który neutralizuje pyłki wywołujące objawy alergii. Gdy chcesz się szybko pozbyć zapachów, włącz tryb Spot. Oczyszczacz będzie emitował jony o większej gęstości, które skutecznie je zneutralizują. Jony Plasmacluster unieszkodliwiają też unoszące się w powietrzu i przylegające do powierzchni wirusy, zarodniki pleśni i bakterie czy alergeny. Sharp KC-G60EUW to oczyszczacz z inteligentnym nawiewem, jonizacją Plasmacluster i funkcją nawilżania, który zadba o idealną czystość powietrza w Twoim domu. Po więcej informacji wejdź na stronę euro.com.pl.